Dzień dobry szanownemu Państwu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest godzina dziewiąta zero dziewięć, a w związku z tym dziś niezwykle refleksyjnie, kulturalnie i z namaszczeniem mówimy Państwu hello. Moim gościem jest Łukasz Pawul. Niezmiennie on jest moim gościem przez ostatnich kilka dni, a ja nazywam się Dariusz Milczarek. Dawno nie mówiłem, że od milczenia, a nie od mielenia. Choć, jak to lubię, różnie posądzają, raczej mielę jęzorem niż milczę przykładnie.
Różnie, różnie cię posądzają.
No to taki mam, taki mam tagline. A propos, dlaczego ten tagline powiedziałem? Bo to jest taki tagline na zagajenie, które czasami jak się z kimś witam na początku, no to to pozostaje w głowie, prawda?
Dobre.
Taki mój tagline na moje własne imię i nazwisko, już ten gościu będą następnym razem pamiętać.
Mhm. Ja mówię Pawul jak Pawulon, ale spokojnie, nie robię krzywdy.
No tak. No właśnie, ale trochę o, dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że analizujemy, zastanawiamy się nad różnymi fuck-upami, problemami i, i sytuacjami trudnymi dla sprzedaży. Rozpoczęliśmy taką rozmowę o takim y, niestrudzonym, syzyfowym, można by powiedzieć, networkerem, które, który dużo robi, ale mało wyciąga z tych networkingów.
Mhm.
I mówiliśmy tam różne rzeczy, ale między innymi y, ja się podzieliłem taką refleksją, że to, co może nie pójść dobrze w takim zawodowym networkingu albo takim aktywnym networkingu, to jest to, że nie pozostawiasz temu odbiorcy twoich, twoich działań śladów w jego umyśle. To znaczy z milion ludzi było, tam jakieś osoby były, jakieś mam wizytówki, ale właściwie nawet nie wiem do końca, kim są te osoby. Stąd jakiś powód może być taki, nie, nie zrobiłeś niczego, co mogło być ciekawe.
Mhm.
Zgadzasz, zgadzasz się z tym?
Pełna zgoda. Często na tych networkingach to ludzie siedzą, wiesz, w jakimś tłumie, ktoś tam przemawia, o czymś mówi, coś prezentuje. Zawsze powtarzam, że jeżeli masz możliwość, zabierz głos, zadaj pytanie, też pokaż się w ogóle, że tam jesteś. Przedstaw się, jak stajesz. Dzień dobry, Łukasz Pawul, firma Sandler Training. Jedno tylko takie pytanie, chciałbym się upewnić, czy dobrze zrozumiałem, a może rzucić szerszą perspektywę do prowadzącego. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bo mówiliśmy o tych wizytówkach. To, to, to akurat gdzieś to była taka moja autorefleksja, bo ja też networkingowo i, i konferencyjnie gdzieś działałem mocno. Na razie zostawiam tego LinkedIna, tylko kontakt człowiek-człowiek. No i te wizytówki. Zastanawiało mnie, jak później dzwonię, dlaczego to jest takie zimne znowu te połączenie. Niby ociepliłem lead, ale takie zimne. Paweł Łukasz, tam Łukasz Paweł, widzieliśmy się na konferencji, bla, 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 bla. Tak, to, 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 tak, czułem, że to wcale nie jest ocieplone, w ogóle nie. Mało tego, jakoś tak sobie robiłem pod górkę.
Jaki z tego wniosek? I to jest taki tip, który możemy wprowadzić od zaraz. Jest nawet ku temu pewna aplikacja, która przy zbliżeniu telefonów od razu zapamiętuje w telefonie twojego odbiorcy twoje dane. Czyli nawet jeżeli nie musisz, nie zapamiętałeś mnie jakoś jakiego wyrazistego, świetnego gościa, to wiesz, że dzwoni Łukasz Pawul, a to już jest zupełnie inna opcja z firmy Sandler Training. Nawet odbierają inaczej. Witam panie Łukaszu, witam panie Dariuszu. Tak dzwonię, bo żeśmy rozmawiali, a to może nie był, nie był dobry moment, nie pamiętam tej nazwy, ale to do sprawdzenia wrzucę w komentarzach.
A jaka aplikacja? Mówisz o takiej aplikacji, która skanuje wizytówki?
Czy to nie jest aplikacja, to jest taki w telefonie taki, taki Bluetooth jakby, gdzie przykładasz i, i tak, wizytówka, tak, tak.
Taki skaner? A wizytówkę po prostu skanuje? No to tak, no to to jest dużo takich narzędzi przecież.
No, są też ku temu aplikacje i to jest zupełnie inna gadka, czyli masz od razu na drugiej stronie spersonalizowane.
Ty, a ty w ogóle dajesz wizytówki? Słuchaj, ja ci powiem tak, ja mam wrażenie, że czas, no tak, ale że te, te wizytówki już jakby trochę idą w to, do zapomnienia, mi się wydaje.
Mam.
Yy, znaczy, może to jest elegancko, tak wiesz, czasami zwłaszcza te filmy takie z, z takim namaszczeniem, dwoma rączkami, dzień dobry i tak dalej, ale w gruncie rzeczy ja to wypierdzielam te wizytówki, powiem ci szczerze.
No tak uczą, nie? Ja mam.
Nie, bo wiesz co, ja robię albo, jak, wiesz, tak, ja niestety to trochę tak, albo wyrzucam, bo ten, albo po prostu od razu się skanuję, albo coś robię, bo wiesz, ja potem mam takie, mam takie myślenie, jak coś nie jest zdigitalizowane, to znaczy, że tego nie ma. Yy, <clears throat> to, tak, tak trochę mam myśl, ale wiesz co, jedna rzecz przed głowy.
Ja mam, wiesz, to, to tak szybciutko. Mam, bo jedna rzecz to, to jestem trochę analogowy i nie wszystko przenoszę do tego cyfrowego. Akurat to tak, ale czasem sobie wracam, yy, no bo cyfrowe wpada w tłum, tracisz uważność. A jak masz ten wizytownik i sobie czasem go przewertujesz, to mówisz, o, tu się nie odezwałem już dawno.
No to właśnie, ja, ja, ja już tego dawno nie mam, nie mam, nie mam, nie, nie, po prostu mi papierki uciekają, ale wiesz co, to, to co powiedziałeś,
No możesz to zrobić w telefonie, wiem, no pewnie. Ale to nie jest najważniejsze, masz rację.
ale nie, bo to co powiedziałeś są, wydaje mi się, że dwa powody takie tego pierwszego kontaktu trudne i które mogą powodować błąd, a błąd mam na myśli to, że nie jesteś w żaden sposób zarejestrowany jako interesujący przyszły rozmówca. No bo zakładam, że networking też z grubsza polega na tym, że buduję jakąś relację, zaczynam budować jakąś relację, którą w którymś momencie przekładam dalej, no nie?
Zaciekaw, trochę rozbaw.
No tak, ale zobacz. Pierwsza to jest jakby taka odwaga w powiedzeniu czegoś fajnie. Po prostu, żebym ja to zrobił fajnie. Prawda? Czyli ja nie podchodzę, szanowni państwo, tak słyszałem, coście mówili, pomyślałem, kurczę, mam podobne myślenie, przychodziłem, to się chociaż przedstawię. Tak miło było was sam spotkać. Jesteśmy na jednej konferencji, czy tam gdziekolwiek. Ja zresztą w swojej książce to zawsze to przy okazji product placement dobrze zrobić, ale nie chcę o niej sam o tej książce mówić.
Jedna rzecz.
No, nazywa się Antysprzedaż, jakby ktoś nie wiedział, bardzo fajna książka, naprawdę bardzo dobra. Ale to jest ten przykład tego wykonywania takich aktywności polegających na takim permanentnym zagajaniu ludzi, taki trening, no nie? Dobrze sobie przygotować jakieś fajne zagajenia, czy to korzystając z jakichś właśnie skojarzeń słownych.
Mhm.
Mówimy często w Sandlerze o uprzedzeniach, prawda, że jak się czegoś trochę obawiasz, to możesz to nazwać.
Mhm.
Tak.
Przepraszam, że tak trochę w niezapowiedziany sposób się zwracam, albo wiem, że tak nie, nie chcę wam się tutaj wtrynić do rozmowy, ale, prawda, czy mogę sobie gdzieś to zrobić?
To ja, to, to wejdę ci w słowo, to ja właśnie przy tej wizytówce to dokładnie robię. Zresztą tak może normalnie ludzie sobie wręczają wizytówki papierowe albo wymieniają się tam telefonami. Z doświadczenia wiem, że to tak później trochę nawet niekomfortowa sytuacja, że my się gdzieś tam próbujemy dzwonić.
Tak.
Pan nie wie tutaj, albo nie wiesz, kto dzwoni. To tak niby się znamy, ale się nie znamy. Co pan, co pan pani na to, żebyśmy sobie wbili teraz telefony i się w ogóle... A może może po imieniu.
No dobra, no dobra, ale widzisz, to, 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 to co mówisz, to to jest jakiś pomysł, prawda, ale jakiś koncept, czyli że nie ja, to nie jest tak, że ja przechodzę, dzień dobry, fajnie, jako taki grzeczny misio, hmm.
To jest uprzedzenie reakcji. Nie na potrzeby chwili.
tylko po prostu robię jakiś konkret. Sobie, wiesz, mogę sobie zrobić to, co ja lubię, to swoje nazwisko, które się nim bawię, prawda, ono ma trochę za zadanie też skojarzyć mnie z jakimś tekstem, a jednocześnie w związku z tym spowodować, żeby ten, to coś, wiesz, w, mojej, w głowie tego mojego rozmówcy zostało.
Hmm.
To, to, czyli może być tak, pewien problem może polegać na tym, że ja nic ciekawego nie zrobiłem. To dotyczy także takiego sposobu przedstawienia się. My używamy zresztą na wiele tam godzin rozmów temu, mówiliśmy o bólu.
Jan Kowalski, jakich wielu. Dziękuję.
Tak, no właśnie, ale mówiliśmy, że na przykład, nie wiem, my często używamy tego bólu, prawda, w takim przedstawieniu się, mówimy, tam Dariusz Milczarek bardzo często moim, tam, pracuje z, z firmami czy z osobami, które tam się mierzą z różnymi problemami.
Mhm.
Mogę to powiedzieć. Czyli wydaje się, że chyba pierwszym i jednym z ważnych elementów, który mógłby być pewnym kłopotem, to jest brak sensownego pomysłu na to, jak ja powinienem zagaić, żeby to nie było po prostu yy, głupie, albo takie, wiesz.
Jest. Jest taka książka mi się przypomniała, ja, no, bardzo mi tu pasuje jej tytuł. Dzień dobry i co dalej?
No właśnie, bo o tym, co dalej, to jeszcze będziemy mówić, ale no, to takie, no tak, dzień dobry i co dalej w, w takim pierwszym czytaniu, prawda, bo to jest też ważne.
Mhm.
Ja myślę, że to w ogóle jest taki temat, yy, wiesz, yy, on dotyka i psychologii trochę, bo ludzie się po prostu cykają nowych kontaktów troszkę, tak wiedzą, że muszą, ale tak raczej, żeby przetrwać.
Tak, tak, tak. Ale zobacz, jaki paradoks jest. Większość przyszła po kontakty, yy, ale nie mają tej odwagi, dokładnie tak jak mówisz. Wolą w tej strefie tam sobie swojej poruszać się, żeby zagaić, zaczepić, nie? Biorą wizytówki często z stojaczków, żeby później w firmie pokazać, że byłem, byłam, nie?
No tak, ale ta odwaga też się przekłada na takie sytuacje. Zwróć uwagę, że takie dwa typowe, skrajne podejścia jest w networkingowe. I to ja, ja to do, do dziś mam wrażenie, że one są absolutnie obecne, a to dlatego, że właśnie są bardzo blisko pewnych stref komfortu i lęków.
Mhm.
Jedna jest taka, przychodzi, wchodzi człowiek do, na konferencję, jak patrzy, czy jest jakiś znajomy, idzie, idzie, o, jest. Idę do znajomego i w zasadzie całą konferencję siedzę z tym znajomym, prawda?
Mhm.
I tak trochę jakby jestem, bezpiecznie się czuję.
Tak jest.
Druga to jest taka, że wchodzi człowiek i mówi, I ten zapach zwierzyny taki, nie? O ja, i ten, a ten chodzi i wiesz, i chodzi, i chodzi, wiesz, masz dwa skrajne jakby podejścia. Ale e, powiem ci, że a propos tego twojego dzień dobry i co dalej, no to właśnie, to wydaje mi się, że drugi temat, e, ale go już pociągniemy nie dziś, e, takiego powodów, dla którego to, ten networking u tego naszego rozmówcy nie poszedł, może wynikać z tego, że nie umiem zrobić tego, co dalej, albo robię to głupio.
I co dalej? Mhm.
Czyli i, i to nie chodzi mi o to, co dalej na tej konferencji, bo załóżmy, że już umiem zbudować jakąś delikatną relację, przynajmniej dać się zapamiętać jakoś, zrobić coś, co mnie trochę wyróżni,
Z tego gadziego mózgu trochę wyprowadzić, nie?
z tego gadziego mózgu trochę wyprowadzić, to w następnym odcinku rozwiniesz ten twój ulubiony, to są fajne, to znam oczywiście sformułowanie, bardzo lubię też je, ale właśnie co zrobić, co dalej, co dalej, żeby to nie było takie, wiesz, no próbowałem i się nie udało. No ale tak jak powiedziałem, czas na y, pracę, bo tak pogadać można na początku, prawda, ale trzeba się wziąć do roboty, więc Państwa serdecznie namawiamy na aktywność dzisiaj. To jest dobry dzień, żeby popracować.
Nowych kontaktów nigdy za dużo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.